Lepiej do szkoły na chwilę.
No to ja pójdę.
Nie, jeszcze nie przychodź. Muszę coś zrobić w pierwszej A.
Ludzie.
Mam fajny namiot.
Ty, jaki Bóg.
Koledzy! Dzień dobry, kolego! Wejdź sobie do lawy. Wejdź tam do lawy. No i co się tak na mnie gapisz? Do lawy. Do lawy. O, wypchałem gościa do lawy.
O, spalił się.
Sfajczył się.
Ej, te mikstury da się łączyć na 110.
Co?
Te mikstury da się łączyć na 110.
Ale co?
Te mikstury.
To co?
Na 110 je się da łączyć.
Jakie 110?
Na 110.
Nie chciałem ciebie. Nie chciałem, to przez przypadek. No to przez przypadek było. To nie ja.
Obeks, oddaj mi miecz.
Zostały ci rzeczy tam.
Oddawaj te mikstury wszystkie. Co ci dałem. Oddawaj te mikstury.
Ja szybko muszę pobiec do kolegi, do znajomego. Stój, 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 stój,
Dobra, idziemy do...
Bałagan, bałagan.
stój!
No.
Chcę z tobą porozmawiać u ciebie w namiocie albo u mnie.
No, chodź do mnie. Czekaj. Chodź. No, co chcesz mi powiedzieć?
Czekaj, kiedy ty się szkoły?
No, co chcesz mi powiedzieć?
Dobra,
Aparat gdzie masz?
chyba, kiedy
To lepiej załóż.
No co?
Załóż aparat.
bo jak no, ty miałaś mnie uczyć już bardzo dawno temu, ale misialcio mnie zamordowano i nie mogę się teraz uczyć, bo szkoła zamknięta.
Szkoła na razie zamknięta, jutro będzie otwarta.
Otworzyłeś, jakby otworzyć, to by byłem ci bardzo wdzięczny.
Dzień dobry. Odwiedziłem panów.
No.
Okej.
Otworzysz? Otworzysz?
Ja też jestem łysy.
Mhm.
Dzięki.
Co ty tu robisz? Tym razem to przez przypadek.
Kubaks.
Tym razem to przez przypadek.
Kubaks, chodź tu.
Ale to przez przypadek było. Że
Dobra.
Chodźcie do szkoły.
rozwaliłem to.
W której klasie jestem?
Jesteś w pierwszej.
Pierwszej A.
O nie, w pierwszej. To są same liście!
Ja już
Z wielkimi nochalami! Ja chcę ich zamordować. Czekaj, mam pomysł na nich. Bum. Giną.
Już więcej nie. Tych czterech zostaw.
Odejdź, odejdź, odejdź! Odejdź!
Dobra, tu nauczę... Już.